Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy Gorlic, właśnie mija dwa lata od momentu, kiedy dzięki Waszym głosom zostałem wybrany na burmistrza Gorlic. Z satysfakcją mogę powiedzieć dziś, że były to dwa lata dobre dla naszego miasta. W tym okresie czasu wykonaliśmy wiele inwestycji oraz zadań, dzięki którym wzrósł poziom życia oraz komfort mieszkańców. Przez te dwa lata zrealizowaliśmy szereg inwestycji drogowych. Oddaliśmy do użytku północne obejście Gorlic, czyli cztery i pół kilometra ulic Sikorskiego, Wyszyńskiego i Wincentego Pola. Była to największa inwestycja drogowa w historii powiatu gorlickiego i miasta Gorlice. Do końca dwa tysiące szesnastego roku planowane jest zakończenie kompleksowej przebudowy ulicy Konopnickiej oraz ulicy Korczaka. Razem z powiatem kończymy również przebudowę ulicy Michalusa i ulicy Solidarności. Dzięki staraniom gorlickich samorządowców Zarząd Dróg Wojewódzkich wyremontował drogę Moszczenica-Gorlice, a już wkrótce będziemy mogli cieszyć się z nowej nawierzchni na ulicy Skrzyńskich. Modernizacji doczekały się ulice Kołłątaja, Szpitalna, Kopernika, Hallera i Łokietka. Wyremontowaliśmy szereg ulic pomijanych do tej pory w planach inwestycyjnych. Słowacką, Gałczyńskiego, Robotniczą, Biechońskiego, Wrońskich, Chopina Boczną, cztery boczne ulice od ulicy Dukielskiej, czy łączniki ulic Biechońskiego i Kwiatowej, Letniej z Łysogórską, Paderewskiego i Andersa. Podjęliśmy decyzję o przywróceniu przejścia dla pieszych na ulicy Bieckiej. Dla poprawy Państwa bezpieczeństwa wykonaliśmy setki metrów nowych chodników, między innymi na osiedlu Krasińskiego, przy cmentarzach, przy ulicy Michny, Batorego, Hallera, Słowackiego, Jagiełły, a wiele bocznych ulic zyskało oświetlenie. Powstały nowe miejsca parkingowe w bezpośrednim sąsiedztwie cmentarza komunalnego, na osiedlu Górnym oraz w okolicy skrzyżowania ulic Kopernika i Stromej. Wybudowaliśmy czternaście i dwie dziesiąte kilometra ścieżek i tras rowerowych, które łączą się ze ścieżkami w sąsiednich gminach. Powstało boisko wielofunkcyjne przy ulicy Wrońskich, plac zabaw na osiedlu Magdalena, siłownie na świeżym powietrzu przy ulicy Parkowej, Tuwima i Wyszyńskiego oraz P Z U Trasa Zdrowia. Po kilkunastu latach przerwy stacja kolejowa Gorlice powróciła na mapę pasażerskich połączeń kolejowych. Z Gorlic do Rzeszowa odjeżdża teraz nowoczesny szynobus, a ze stacji Gorlice Zagórzany pociąg nad Polskie Morze. W planach mamy zmodernizowanie taboru M Z K. Wdrożyliśmy także system mobilnych płatności w parkowaniu. Remontu doczekała się najstarsza gorlicka kapliczka przy ulicy Krętej oraz pomnik Tysiąclecia Państwa Polskiego.
W sąsiedztwie kapliczki przy ulicy Węgierskiej powstał mural upamiętniający zapalenie w tym miejscu pierwszej na świecie ulicznej lampy naftowej. Przedsiębiorcy tworzący nowe miejsca pracy w Gorlicach mogą liczyć na bardzo korzystne ulgi podatkowe, a dokładniej na zwolnienia od podatku od nieruchomości. Uruchomiliśmy tak bardzo potrzebny żłobek miejski, którego nie było przez lata. Rozszerzyliśmy miejską ofertę sportową o zajęcia z akrobatyki sportowej dla dzieci i młodzieży. Zrealizowaliśmy kilka projektów sportowych. Sprawnie wdrożony został w naszym mieście rządowy program Rodzina pięćset plus. Przeprowadziliśmy szereg kampanii społecznych, między innymi Koperta Życia, No Promil No Problem czy kampanię Czyste Gorlice. Potwierdzeniem dobrej kondycji społeczno-gospodarczej Gorlic są liczne prestiżowe nagrody, których byliśmy laureatami. Między innymi Polskiej Nagrody Inteligentnego Rozwoju, konkursu Fundusze z Kulturą, konkursu Grunt na Medal czy rankingu Ocena Aktywności Gmin Subregionu Sądeckiego. Ostatnie dwa lata obfitowały w różnego typu wydarzenia i imprezy o charakterze kulturalnym, rozrywkowym i sportowym. Miłośników muzyki elektronicznej przyciągnął coroczny festiwal Ambient, a wielbicieli dobrej książki festiwal imieniem Zygmunta Haupta. Wzorem innych miast postanowiliśmy także w Gorlicach zorganizować jarmark bożonarodzeniowy, na którego drugą edycję zapraszamy w dniach od siedemnastego do dwudziestego grudnia. Dni Gorlic, piknik integracyjny, weekend naftowy, motolegendy P R L, wyścig górski Magura Małastowska, piknik ekologiczny, wojewódzkie zawody sportowe w sporcie pożarniczym, rodzinny piknik biegowy, eksplozja kolorów, Światowe Dni Młodzieży, Tour de Pologne, Sylwester na gorlickim rynku to tylko część wydarzeń, jakie wspólnie mogliśmy przeżyć. Dzięki aktywnej promocji o naszym niezwykłym miasteczku usłyszało wiele osób w Polsce i za granicą. Dzięki wygranej w turnieju Miast Zumi reklama gorlickich atrakcji wyświetliła się około sześć milionów razy na komputerach czytelników serwisu onet kropka p l. A na skutek zwycięstwa w konkursie Fakty z Twojego miasta o Gorlicach usłyszeli słuchacze radia R M F F M. Gorlice zajęły również pierwsze miejsce w plebiscycie Gazety Krakowskiej Wielkie Odkrywanie Małopolski w głównej kategorii Miejsce Niezwykłe, zdobywając nagrodę Marszałka Województwa Małopolskiego w wysokości pięćdziesiąt tysięcy złotych. Gorlice zagrały także w teledyskach do utworów naszych rodzimych artystów, Arka Zawinińskiego oraz grupy Piotr Nowak Band. Cieszymy się niezmiernie, że promocja miasta wciąż nabiera rozpędu. Gorlice stają się coraz wyraźniejszym punktem na mapie atrakcji turystycznych Polski. Niewątpliwie na wygranej Łukasza Dyczko w konkursie Eurowizji dla młodych muzyków skorzystały także Gorlice. O wygranej artysty mówiły wszystkie polskie serwisy informacyjne. Gorlice prezentowały się także na targach turystycznych. Od pierwszego stycznia dwa tysiące szesnastego roku działa nowy portal miasta Gorlice. Strona w w w kropka gorlice kropka p l zyskała nowy przejrzysty wygląd, szereg funkcjonalności oraz ułatwień w nawigacji. Nowe atrakcyjne oblicze zyskało także miejskie wydawnictwo, czyli Kurier Gorlicki.
Urząd Miejski stał się bardziej przyjazny mieszkańcom. Wydłużono poniedziałkowy czas pracy do godziny osiemnastej. Urząd Stanu Cywilnego i Spraw Obywatelskich został przeniesiony na parter ratusza. Przywrócony został także punkt informacji. Szanowni Państwo, jakie plany na najbliższe lata? Najważniejszym zadaniem na najbliższe lata jest dalsze efektywne zabieganie o pozyskanie jak największej dotacji ze środków unijnych na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. Wiele wniosków, szczególnie ważnych dla Gorliczan, zarówno ze sfery społecznej, jak i inwestycyjnej, zostało złożonych już w minionym roku. Czekamy na ich pozytywne rozpatrzenie. Wśród tych wniosków są między innymi dofinansowanie rewitalizacji parku miejskiego, renowacja terenów zieleni miejskiej, modernizacja i rozbudowa stoku narciarskiego w Małastowie, budowa Muzeum Bitwy pod Gorlicami, przebudowa ulicy Krasińskiego, tak wiele lat wyczekiwana przez mieszkańców. Wspólnie z Z D W planujemy przebudowę ulicy Węgierskiej, która jest w bardzo złym stanie, przebudowę skrzyżowania pod Dukatem, czyli ulic Sienkiewicza z ulicami Ariańską i Szpitalną. Wspólnie z Z D W oraz powiatem gorlickim planujemy pozyskanie środków na budowę nowej zachodniej obwodnicy miasta, która pozwoli rozładować ruch w centrum naszych Gorlic. Przystąpiliśmy do opracowania gminnego programu rewitalizacji miasta Gorlice na lata dwa tysiące szesnasty do dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Widząc ubywającą liczbę miejsc grzebalnych na cmentarzu komunalnym, planujemy w dwa tysiące siedemnastym roku przystąpić także do pierwszego etapu budowy nowego cmentarza komunalnego przy ulicy Dukielskiej. Drodzy Gorliczanie, serdecznie dziękuję Wam wszystkim za duże wsparcie, jakiego udzieliliście mi przez te dwa lata. Dziękuję za konstruktywną krytykę oraz celne uwagi, dzięki którym mogliśmy podejmować trafne decyzje, które wpływają na rozwój naszego pięknego miasta.